Witajcie w kolejnym odcinku Doktora na Intensywnej na kanale YouTube. Dzisiaj zajmiemy się tematem trudnym i trochę skomplikowanym, czyli ostrym uszkodzeniem nerek określanym jako AKI. Postaram się w prosty sposób przekazać Wam najważniejsze rzeczy na temat AKI, jak je rozpoznać, co zrobić, kiedy wystąpią i jakie mogą być tego konsekwencje. Zachęcam do oglądania i zaczynamy. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o ostrym uszkodzeniu nerek, AKI, Acute Kidney Injury, o przyczynach, patofizjologii i rozpoznawaniu. Zanim zaczniemy, zajmijmy się najważniejszymi funkcjami nerek. Warto je przypomnieć, że jest to usuwanie wody z ustroju, regulacja gospodarki elektrolitowej, utrzymanie optymalnego pH krwi poprzez usuwanie jonów H+, usuwanie produktów azotowej przemiany materii, synteza erytropoetyny. Tak naprawdę dwie z tych funkcji, jeżeli zostają zaburzone, powodują bardzo szybko pogorszenie stanu ogólnego chorego i mam tu na myśli zaburzenia gospodarki wodno-elektrolitowej i procesu usuwania wody z organizmu. Jeśli chodzi o definicję AKI, to jest to nagle powstałe i utrzymujące się pogorszenie funkcji nerek, które objawia się zmniejszeniem filtracji kłębuszkowej lub zmniejszeniem ilości wydalanego moczu. Pamiętajcie, że AKI to nie jest to samo co ostra niewydolność nerek, ponieważ AKI obejmuje wczesne stadia, gdy nie ma jeszcze uszkodzenia morfologicznego nerek i w wielu przypadkach dzięki temu mamy szansę odwrócić ten stan, jeżeli możliwe jest wyeliminowanie czynnika, które wywołuje AKI. Sama definicja ostrej niewydolności nerek jest oparta tylko na wzroście stężenia kreatyniny i wyliczaniu tzw. GFR, czyli wskaźnika filtracji kłębuszkowej, i nie ma zastosowania u pacjentów na OIT, gdzie ten stan pacjenta zmienia się bardzo dynamicznie. Jak możemy klasyfikować AKI? Widzicie, że ta definicja związana z pogorszeniem funkcji nerek, zmniejszeniem filtracji, zmniejszeniem ilości wydalanego moczu jest dość ogólna. Z tego powodu wprowadzono różne skale ostrego uszkodzenia nerek, takie jak RIFLE, AKIN, KDIGO. I co to tak naprawdę dla nas oznacza, te trudne akronimy? Zacznijmy od RIFLE. Jest to skala, która stworzona została od słów określających stopień uszkodzenia nerek, gdzie R to risk, oznaczające ryzyko, I injury, uszkodzenie, F jak failure, niewydolność, L to loss of function, utrata funkcji i E schyłkowa choroba nerek, czyli end stage renal disease.
Rozwijając tą formułę RIFLE, powstała taka inicjatywa Acute Kidney Injury Network, tak zwany AKIN, która wprowadziła skalę KDIGO, Kidney Disease Improving Global Outcome. Ta skala KDIGO opiera się ma trzy stopnie określające uszkodzenie, niewydolność nerek i opiera się na dwóch parametrach: kreatyninie i diurezie. W przypadku diurezy podział na te trzy stopnie jest dość prosty, ponieważ w pierwszym stopniu diureza poniżej pół mililitra na kilogram masy ciała na godzinę przez powyżej 6 godzin musi zaistnieć, żebyśmy rozpoznali pierwszy stopień. W drugim stopniu ten stan trwa już 12 godzin i więcej. Natomiast w trzecim stopniu niewydolności uszkodzenia nerek diureza zmniejsza się poniżej 0,3 ml na kilogram masy ciała na godzinę przez 24 godziny i więcej lub występuje anuria, czyli całkowity brak moczu przez 12 godzin i więcej. W przypadku stężenia kreatyniny możemy zapamiętać, że pierwszy stopień to jest zwiększenie o 0,3 mg w ciągu 48 godzin lub zwiększenie mniej niż dwa razy w porównaniu z wartością wyjściową w ciągu 7 dni. W drugim stopniu to zwiększenie musi być między 2 a 3 razy w porównaniu z wartością wyjściową, a w trzecim stopniu trzykrotne zwiększenie poziomu kreatyniny w ciągu 7 dni lub stężenie powyżej 4 lub rozpoczęcie terapii nerkozastępczej lub u pacjentów poniżej 18 roku życia zmniejszenie EGFR poniżej 35. Jakie mogą być przyczyny AKI? Słuchajcie, przyczyny mogą być tak naprawdę bardzo różne i standardowy taki podział przyczyn doprowadzających do AKI to podział na to w zależności, gdzie jest problem. Żeby nerki pracowały prawidłowo, musi dopływać do nich odpowiednia ilość krwi, one muszą mieć zachowaną zdolność do pełnienia swojej funkcji i później muszą ten mocz usuwać, więc możemy podzielić na przednerkowe, nerkowe i zanerkowe. W przednerkowych problem dotyczy dopływu i przepływu krwi przez nerki i wiele stanów może ten przepływ zaburzać. Przyczyny nerkowe to takie, w których dochodzi do uszkodzenia nerek, natomiast zanerkowe wtedy, kiedy mamy zaburzony odpływ moczu z nerek. Przyczyny przednerkowe możemy podzielić na takie związane ze zmniejszonym rzutem serca, powodujące hipowolemię lub powodujące problemy z prawidłową funkcją naczyń krwionośnych. Jeśli chodzi o ten mały rzut serca i czynniki, które mogą wpływać na zmniejszenie rzutu serca, to mogą to być choroby serca, zawał lub zapalenie mięśnia sercowego, zaburzenia rytmu, ciężka zatorowość, która upośledza napływ krwi do lewej komory serca i później do różnych narządów, a także choroby osierdzia i zastawek. Idea jest taka, że generalnie zmniejszony rzut serca powoduje upośledzenie funkcji serca jako pompy, przez to ta krew słabo przepływa przez nerki, jest słaba perfuzja nerek i dochodzi do ich uszkodzenia. Hipowolemię mogą powodować różne przyczyny, natomiast efekt jest zawsze taki sam, dochodzi do słabej perfuzji nerek. Mamy do czynienia z tą słabą perfuzją i z hipowolemią w przypadku dużej utraty krwi przy krwotokach, zwiększonej utraty wody przez nerki. Tutaj możemy przyczynić się do tego, podając duże ilości diuretyków. Może występować zjawisko diurezy osmotycznej, na przykład w cukrzycy, jak również niedoczynność nadnerczy może prowadzić do tej zwiększonej utraty wody. Może dochodzić do utraty do tak zwanej trzeciej przestrzeni, na przykład w ciężkich oparzeniach, zapaleniu otrzewnej, ostrym zapaleniu trzustki, urazach, w przypadku niskiego stężenia albumin. I może być też zwiększona utrata wody przez przewód pokarmowy, na przykład w przypadku wzmożonej wymiotów, biegunek czy drenażów pooperacyjnych. Jeśli chodzi o zaburzenia prawidłowej funkcji naczyń, to możemy je podzielić na takie czynniki, które powodują rozszerzenie łożyska naczyniowego. Na przykład obserwujemy to w sepsie czy w przypadku podawania leków hipotensyjnych. Możemy też zaburzenie obserwować w przypadku leków i substancji powodujących skurcz naczyń nerkowych. Tutaj sztandarowym przykładem są leki immunosupresyjne, takie jak cyklosporyna czy takrolimus, aminy katecholowe stosowane w niewydolności krążenia, czyli noradrenalina, adrenalina, zwiększone stężenie wapnia, czyli hiperkalcemia, ale także takie przyczyny i właściwie takie leki, które zaburzają tak zwaną autoregulację, czyli wpływają na te małe naczynia doprowadzające i odprowadzające krew w nerkach. Tutaj przykładem mogą być NLPZ, leki przeciwnadciśnieniowe, na przykład inhibitory ACE czy sartany. Może też dochodzić do zatoru tętnicy nerkowej, który spowoduje istotne zaburzenie przepływu krwi przez nerki. Przyczyny nerkowe możemy podzielić w zależności od ich budowy na te uszkadzające kłębuszki i naczynia nerkowe, na przykład choroby autoimmunologiczne, kłębuszkowe zapalenia nerek. Przyczyny, które uszkadzają cewki nerkowe. Tutaj bardzo dużą grupę stanowią leki i substancje nefrotoksyczne, Cisplatyna, antybiotyki, aminoglikozydy, gentamycyna, amikacyna, cyklosporyna, środki kontrastowe, jodowe, które używamy do badań obrazowych, ale także substancje endogenne, takie jak mioglobina, czy produkowane białko monoklonalne w przypadku choroby takiej jak szpiczak mnogi. Czynnikiem nefrotoksycznym działającym uszkadzającym na cewki jest również metanol. Uszkodzenie cewek może występować również jako niedokrwienne i wtedy zwykle jest powiązane z omówionymi przed chwilą przeze mnie przyczynami przednerkowymi. Może dochodzić także do uszkodzeń śródmiąższu w przypadku reakcji nadwrażliwości, różnych zakażeń wirusowych, grzybiczych, ciężkich odmiedniczkowych zapaleń nerek i nowotworów, a także sarkoidozy. Zanerkowe przyczyny AKI są bardzo łatwe do zapamiętania, ponieważ zwykle dotyczą problemów. Ten problem z odpływem moczu wynika z kamicy nerkowej lub z toczącego się procesu nowotworowego w układzie moczowym. W przypadku tego procesu może być to w zasadzie na każdym etapie, czy moczowodu, pęcherza, czy gruczołu krokowego. Może być także jatrogenne uszkodzenie, może być pęcherz neurogenny, przerost gruczołu krokowego u mężczyzn, jak również niedrożność cewki moczowej. A jak to wygląda, słuchajcie, u pacjentów na oddziale intensywnej terapii? Są trzy najczęstsze przyczyny AKI występujące u pacjentów przebywających na OIT. Podstawowym i najważniejszym jest sepsa, drugim są zaburzenia hemodynamiczne i trzecim toksyczne działanie substancji egzo- i endogennych. Bardzo często te trzy przyczyny współistnieją ze sobą i tak naprawdę oddziałują na siebie, zwiększając ryzyko AKI u pacjenta na oddziale intensywnej terapii. Czyli sepsa, hipoperfuzja nerek, czynniki nefrotoksyczne, to wszystko razem wpływa na wzrost ryzyka AKI. Jak możemy podzielić substancje nefrotoksyczne? Przede wszystkim jest taki podział na egzogenne i endogenne. Egzogenne te, które dostają się do organizmu z zewnątrz, endogenne, które nasz organizm w wyniku procesu chorobowego może zwiększyć ich ilość i przez to działać uszkadzająco na nerki. Z egzogennych najczęstszą przyczyną i najczęstszym czynnikiem nefrotoksycznym są antybiotyki. Aminoglikozydy, gentamycyna, tobramycyna, amikacyna, stosowana powszechnie w zakażeniach bakteriami wielolekoopornymi kolistyna, popularna wankomycyna, a także rzadziej stosowana przeciwgrzybiczo amfoterycyna B. Są to wspomniane przeze mnie jodowe środki kontrastowe, leki przeciwzapalne niesteroidowe i leki immunosupresyjne takie jak takrolimus czy cyklosporyna. Substancje endogenne to przede wszystkim mioglobina, uwalniająca się w dużych ilościach w przypadku nasilonej rabdomiolizy, duże stężenie mediatorów reakcji zapalnej w przypadku sepsy, jak również wolna hemoglobina.
Przyczyny AKI u pacjentów OIT to, tak jak wspominałem, przede wszystkim sepsa i odpowiada ona za prawie 50% przypadków ostrego uszkodzenia nerek u pacjentów na oddziale intensywnej terapii. Inne przyczyny to duże zabiegi chirurgiczne, wstrząs kardiogenny, czyli to wszystko, co wpływa na zmniejszenie rzutu serca, hipowolemia, czyli też stan odpowiadający za zmniejszenie przepływu przez nerki i przez to ich zmniejszoną skuteczność pracy i większe ryzyko uszkodzenia, toksyczne działanie leków, o których powiedziałem, jak również zespół wątrobowo-nerkowy. Natomiast sepsa jest taką przyczyną standardową, bardzo częstą i powinniśmy o tym pamiętać zawsze, jeżeli rozpoznajemy sepsę, że ryzyko ostrego uszkodzenia nerek jest w takiej sytuacji bardzo duże. Największe ryzyko u pacjentów OIT to tak naprawdę to, o czym już powiedziałem, czyli kilka czynników, które działają naraz. Czynniki z kilku grup występują równocześnie. Przykładem standardowym i sztandarowym jest sepsa, gdzie mamy do czynienia z dużymi stężeniami cytokin prozapalnych, toksyn bakteryjnych, przez to dochodzi jeszcze do pogorszenia perfuzji nerek, spadek ciśnienia w wyniku działania tlenku azotu, które ma działanie rozszerzające naczynia. Do tego stosujemy nefrotoksyczne antybiotyki i przez to kumulują się wszystkie czynniki i ryzyko AKI wzrasta. Wpływ NLPZ-ów na AKI jest bardzo ważnym aspektem naszego dzisiejszego filmu, ponieważ nawet w prawidłowych dawkach leki te mogą wywoływać AKI, jeżeli mamy do czynienia z pacjentem, który ma niski rzut serca lub hipotensję. Mechanizm działania to NLPZ-ów na rozwój AKI to tak naprawdę blokowanie prostaglandyn, które poprawiają przepływ przez rdzeń nerki. A musicie wiedzieć, że strefa zewnętrzna rdzenia ma bardzo małą rezerwę tlenową i każdy czynnik, który zmniejsza przepływ i dostarczanie tlenu, sprzyja tak naprawdę występowaniu AKI. Jeśli chodzi o patofizjologię tego zjawiska, czyli ostrego uszkodzenia nerek, to jest w sumie bardzo łatwo sobie to wyobrazić, ponieważ na początku zanika ten charakterystyczny rąbek szczoteczkowy w komórkach cewek nerkowych. Przez to zanikanie tego rąbka przemieszczają się takie białka zwane integrynami, które mocują komórki cewek do błony podstawnej. Te komórki cewek tracą swoją polarność i następuje ich złuszczanie do światła kanalika nerkowego. Przez to te kanaliki nerkowe zostają zaciśnięte, dochodzi do ich obturacji. Temu wszystkiemu towarzyszy obrzęk śródmiąższowy, dochodzi do zainicjowania tego procesu kontrolowanego umierania komórki, czyli tej apoptozy komórek cewek nerkowych. I to jest mechanizm, który również odpowiada za pogłębianie się zaburzeń funkcji nerek z upływem czasu, mimo tego, że ustanie czynnik działający wywołująco na AKI, więc tutaj musimy pamiętać o tym, że raz zapoczątkowany taki proces, jeżeli te komórki zaczną obumierać, może spowodować, że utrata funkcji nerek będzie się utrzymywała w czasie. Jeśli chodzi jeszcze o patofizjologię, to ważnym aspektem są okresy AKI, które możemy wyróżnić. Są takie cztery charakterystyczne momenty AKI, gdzie pierwszym to jest uszkodzenie nerki, które może trwać godziny lub dni. Później jest etap oligurii lub anurii, czyli pacjent oddaje mało moczu lub wcale. To może trwać dni lub tygodnie. Następnym etapem jest poliuria, czyli wzmożone wydalanie moczu, mało zagęszczonego, bez tej funkcji prawidłowego usuwania substancji, które powinny być przez nerki usuwane. Może to trwać dni lub tygodnie. I ostatnim etapem jest powrót do zdrowia. Może to trwać kilka tygodni lub nawet wiele miesięcy. I tutaj ważna sprawa z punktu widzenia też rokowania w przypadku pacjentów z ostrym uszkodzeniem nerek. Jeżeli nie występuje ten etap oligurii, anurii, tak zwana postać nieoliguryczna, rokowanie krótkoterminowe tych chorych jest znacznie lepsze, ponieważ nie dochodzi do zaburzeń równowagi kwasowo-zasadowej, regulacji gospodarki wodno-elektrolitowej, czyli jest większa szansa na to, że z tym ostrym uszkodzeniem nerek uda nam sobie i pacjentowi poradzić. Jakie czynniki sprzyjają rozwojowi AKI na OIT? Możemy je podzielić na takie, które zależą od pacjenta i od tego, w jakim był stanie przed przyjęciem do szpitala. I z tej grupy czynników sprzyjających, no przede wszystkim jest to wiek, zaburzenia funkcji nerek w wywiadzie, czyli jeżeli pacjent miał jakąś chorobę nerek wcześniej, to niewątpliwie jest bardziej narażony na wystąpienie AKI. Rozpoznana cukrzyca, często słabo kontrolowana, zespół metaboliczny, miażdżyca i ciężkie zaburzenia funkcji wątroby. Natomiast ważniejszą sprawą dla nas, lekarzy i medyków na oddziale intensywnej terapii, są takie czynniki, które są związane ze stanem pacjenta w trakcie hospitalizacji. Mamy na nie bezpośredni wpływ i możemy je modyfikować, zwiększając bądź zmniejszając ryzyko wystąpienia AKI. Przede wszystkim są to opisane już przeze mnie leki i substancje nefrotoksyczne. Może być też współistniejąca infekcja, utrzymująca się hipotensja, centralizacja krążenia wynikająca z tego niskiego rzutu, o którym mówiłem, głęboka hipoksemia, niskie stężenie hemoglobiny. My przyjmujemy, że jest to poniżej 8, niewłaściwa płynoterapia, czyli możemy pacjenta zarówno nie dolewać odpowiednią ilością płynów, jak również nadmiernie go przelewać.
Utrzymujące się wysokie poziomy glikemii, podaż dużych dawek leków wazokonstrykcyjnych, czyli te aminy katecholowe, o których mówiłem, noradrenalina, adrenalina. Na to wszystko pośrednio mamy wpływ, lecząc naszego pacjenta, i warto pamiętać o tych czynnikach, ponieważ możemy je w pewnym stopniu ograniczyć ich negatywne działanie sprzyjające powstawaniu AKI. Rozpoznanie AKI tak naprawdę nie powinno opierać się na ocenie stężenia mocznika i kreatyniny. Najważniejszym i najczęstszym objawem jest nagłe zmniejszenie ilości wydalanego moczu, czyli tak zwana oliguria lub nawet brak tego moczu, czyli anuria. Może to stanowić wystarczające kryterium do rozpoznania AKI pod warunkiem uzupełnienia objętości śródnaczyniowej, czyli pacjent ma tyle płynów, ile potrzebuje, ma prawidłowe ciśnienie tętnicze krwi i rzut serca, podajemy diuretyki i jesteśmy w stanie też w takiej sytuacji określić istotny stopień niewydolności czy uszkodzenia nerek według skali KDIGO. Plusem takiego postępowania jest to, że mamy szansę wcześniej postawić rozpoznanie AKI, czyli jeszcze nie urosła nam kreatynina, a już możemy o tych uszkodzeniach nerek myśleć. Wadą niewątpliwie jest mała specyficzność. AKI może być rozpoznane w sytuacji, gdy oliguria jest tak naprawdę prawidłową reakcją organizmu, na przykład na wspomniany przeze mnie przed chwilą niedobór wody. Jeżeli chodzi o stężenie kreatyniny, do niedawna jeszcze uważano, że jest to niezbędne kryterium do rozpoznania ostrej niewydolności nerek i faktycznie w przypadku ostrej niewydolności nerek możemy dalej się kreatyniną kierować, natomiast w przypadku AKI stężenie kreatyniny aktualnie nie jest takim miarodajnym wyznacznikiem, jednym z podstawowych wyznaczników, ponieważ stężenie kreatyniny zależy od stopnia uszkodzenia nerek i od czasu trwania zaburzenia funkcji nerek, więc może nie dawać pełnego obrazu stopnia nasilenia AKI i przez to opóźniać wdrożenie leczenia na przykład ciągłej terapii nerkozastępczej. Podobnie jest w przypadku stężenia mocznika. Może być bardzo pomocne do rozpoznania AKI, ale ma takie samo ograniczenie jak stężenie kreatyniny, czyli zależność od czasu trwania i dysfunkcji samych nerek. Dodatkowo poziom mocznika może wzrastać w takich przypadkach jak nasilony katabolizm, ciężkie urazy na skutek krwawienia do światła przewodu pokarmowego, u pacjentów niedożywionych i z tego powodu nie warto czekać na to, aż stężenie mocznika urośnie do astronomicznych ilości. Niemniej jednak mocznik jest jedną z najważniejszych toksyn mocznicowych. Obok potasu wzrost jego stężenia może prowadzić do szybkiego rozwoju powikłań AKI i stanu bezpośredniego zagrożenia życia. Są takie nowoczesne parametry służące do tego, żeby szybko rozpoznawać ostre uszkodzenie nerek.
Możemy tu wyróżnić takie związki jak cystatyna C, lipokalina związana z żelatynazą neutrofilii, interleukina 18, molekuła uszkodzenia nerek, czyli KIM-1 na przykład, białko wiążące kwasy tłuszczowe typu wątrobowego, N-acetyloglukominidaza. Natomiast jest podstawowe ograniczenie tych parametrów, ponieważ ich wadą jest stosunkowo duża niedostępność w większości szpitali. W przyszłości być może staną się powszechnie stosowanym markerem AKI, natomiast na razie musimy kierować się tym, o czym powiedziałem w tej prezentacji. Dzięki serdeczne za uwagę. Pamiętajcie, że możecie zadać pytanie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnych prezentacjach.
W tym odcinku zajmowaliśmy się ostrym uszkodzeniem nerek, określanym skrótem AKI. Mam nadzieję, że po tych kilkunastu minutach prezentacji udało Wam się troszkę poukładać w głowie ten temat. Dzięki za to, że jesteście ze mną na tym kanale i mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach przekażę Wam kolejną porcję wiedzy w przystępny sposób.